Jeśli zobaczysz człowieka, uciekaj. Jeśli człowiek zobaczy ciebie, jesteś zwierzyną. Nie obchodzi go to. Ostrzeżenie rozprzestrzeniło się pośród gwiazd, szeptane w przyciemnionych tylnych pokojach i podczas narad wojennych. To było absurdalne oczywiście. Ludzie byli mali, słabi według większości galaktycznych standardów. Drokkenowie mogli zmiażdżyć im kości jednym ciosem. Warkari mogli ich bez trudu prześcignąć. Tyjanie nawet nie uznawali ludzi za godny klasyfikacji gatunek wojowników, a jednak oto byli. Skradający się przez ruiny niegdyś tętniącej życiem kolonii Federacji, unikający jedynego gatunku, który był w jakiś sposób nietykalny. Karton, doświadczony egzekutor syndykatu W, poprawił karabin plazmowy na plecach i rozejrzał się po okolicy. Kolonia została doszczętnie zniszczona, jak wszystkie inne. Zabójcy syndykatu byli skuteczni. Żadnych luźnych końców, żadnych ocalałych. Ale nauczyli się bolesnej lekcji. Ludzie byli wyjątkiem od tej reguły. Jego zastępca, masywny Zark imieniem Dulas, nerwowo się poruszył. To miejsce jest martwe, więc po co tu jesteśmy? Rozkazy, odpowiedział Karton, stukając w hełm. Przesłał dane misji do wizjera. Dowództwo twierdziło, że zarejestrowano tu jednego człowieka. Syndykat chciał potwierdzenia. Po co zawracać sobie głowę? Burknął Dulas. Oboje wiemy, że nie żyje. Albo gorzej, nadal tu jest. Karton nie odpowiedział. Obaj pamiętali ostatnią misję. Tę na Wra dziewięć. Wydawało się, że to prosta operacja. Gubernator planety popełnił błąd, sprzeciwiając się syndykatowi. Zabójcy wkroczyli, wyeliminowali całą ochronę, zamknęli siatkę komunikacyjną, oczyścili kompleks. Potem zaczęły napływać raporty. Jeden zabójca zaginął, potem kolejny. I jeszcze jeden. Kiedy znaleźli ciała, syndykat niemal ogłosił wojnę ludziom. Nie chodziło tylko o to, że zginęli. Chodziło o sposób, w jaki zginęli. Pierwszy został nabity na zaostrzony kawałek własnego pancerza. Drugi miał aparat oddechowy odwrócony na lewą stronę, wciąż założony. Trzeci? O trzecim nikt nie mówił. I nikt nigdy nie znalazł człowieka. Karton dał znak do ruchu, a oddział ruszył w formacji. Dulas mruknął coś pod nosem, pewnie przekleństwo w jego języku, ale podążył za nim. Budynki kolonii stały cicho. Drzwi wisiały otwarte, światła migotały. W powietrzu unosił się zapach ozonu i spalonego metalu. Wykryto ruch. Karton zamarł. Słowa dobiegły z jego skanera w hełmie. Dulas napiął się, unosząc karabin. Karton nie odpowiedział od razu. Wyregulował wizjer, powiększając współrzędne. Sygnatura cieplna, tylko jedna, mała, humanoidalna. Nie, szepnął. To niemożliwe. Syndykat wysłał przecież cały zespół przed nimi.
Profesjonalistów, którzy żyli z tego, że ich cele przestawały istnieć. A jednak oto byli. Patrzyli na dowód, że przynajmniej jeden człowiek wciąż żyje. Dulas powoli wypuścił powietrze. Rozkazy? Cisza. Czujność. Ruszyli w stronę źródła sygnału. Każdy krok ostrożny, buty niemal nie wydawały dźwięku. Sygnał prowadził ich do korytarza technicznego w pobliżu rdzenia energetycznego kolonii. Ściany były ochlapane zaschniętą krwią. Karton naliczył co najmniej pięć insygniów syndykatu, wyrytych w metalu. Znaki poprzedniego zespołu. Drzwi na końcu korytarza były uchylone. Skaner pulsował. Człowiek był w środku. Karton przełączył na tryb termiczny. Coś się poruszyło. Dał znak Dulasowi, by flankował z lewej. Dwóch innych operacyjnych ustawiło się po bokach drzwi. Mieli liczebność, wyszkolenie, siłę ognia. Nie było powodu do strachu. Z wyjątkiem tego, że byli już w takiej sytuacji. I wtedy przegrali. Karton dał sygnał. Drzwi się rozsunęły. Pokój był ciemny, oprócz migoczących świateł awaryjnych. Kiedyś była to strefa magazynowa, ale skrzynie zostały wywrócone, sprzęt porozrzucany. A na środku, siedząc na skrzyni, człowiek. Nie był uzbrojony. Nie poruszył się. Karton mocniej ścisnął karabin. Zidentyfikuj się. Człowiek uniósł głowę. Był młody, niczym się nie wyróżniał, ubrany w podarty kombinezon z naszywką Federacji na rękawie. Spóźniliście się, powiedział człowiek. Karton zawahał się. Spóźniliśmy się na co? Człowiek się uśmiechnął. Wtedy zgasły światła. Po pomieszczeniu poniósł się metaliczny trzask, potem niepodrabialny syk uchodzącego gazu. Karton ledwo zdążył zarejestrować, co się dzieje, zanim coś poruszyło się w ciemności. Z lewej strony rozległ się stłumiony, bulgoczący dźwięk. Dulas. Karton odwrócił się, aktywując tryb nocny w wizjerze, ale obraz zgasł. Szum, migotanie, cień w ciemności. A potem zaczęły się krzyki. Otworzył ogień. Błyski plazmy rozświetlały pokój krótkimi, przerywanymi błyskami. Cienie tańczyły, kształty migały. Człowiek zniknął. Coś przemknęło tuż obok niego. Instynkt wrzasnął alarmem. Odwrócił się. Ból eksplodował w jego klatce piersiowej. Oddech ugrzązł mu w gardle. Zachwiał się, opadając na jedno kolano. Dotknął zbroi. Czuł ciepłą ciecz przesiąkającą przez materiał. Wtedy w jego uchu rozległ się szept. Powinieneś był uciec. Potem wszystko zgasło. Karton obudził się z gwałtownym wdechem. Płuca walczyły o powietrze pod czymś ciasnym. Ciało odmawiało posłuszeństwa.
Ból przeszył jego żebra, gdy próbował się poruszyć. Był skrępowany. Ciemność wokół była absolutna. Ale zimny metal pod nim mówił mu, że wciąż znajduje się gdzieś wewnątrz kolonii. Hełm zniknął. Broń również. Oddział milczał. Ktoś oddychał. Nie on. Gdzieś blisko. Obudziłeś się, powiedział głos człowieka, spokojny, niewymuszony. Puls Cartona przyspieszył. Stawał już naprzeciwko watażków, kapitanów najemników, łowców głów z liczbą ofiar liczoną w planetach. Żaden z nich nie wywołał u niego tego zimnego pełzania po kręgosłupie. Co teraz? Utrzymał jednak głos w ryzach. Gdzie jestem? W pokoju. Odpowiedź była kpiąca w swojej prostocie. Carton zmusił się do spokojnych oddechów. Utrata panowania nad sobą to najszybszy sposób na śmierć. Moi ludzie? Są tutaj. Odparł człowiek gdzieś obok. Carton zacisnął szczęki. Czy żyją? Pauza. Potem sa. Zadajesz złe pytanie. Carton szarpał się z więzami. Nadgarstki były przypięte do czegoś solidnego. Metalowe kajdany wrzynały się w skórę. Zero luzu. Wciąż nic nie widział, ale słyszał, jak człowiek się porusza. Kroki, powolne, celowe, krążyły wokół niego. Dlaczego jeszcze żyjemy? Zapytał Carton. Kolejna pauza. Potem człowiek cicho się zaśmiał. Teraz myślisz. Carton pozostał nieruchomy, nasłuchując. Było coś niepokojącego w sposobie, w jaki ten człowiek mówił. Nie bał się. Nie był zdesperowany. Miał pełną kontrolę i doskonale o tym wiedział. Jesteś z syndykatu, powiedział człowiek. To znaczy, że jesteście zawodowcami. A to znaczy, że ktoś zapłacił niemało, żeby mnie zabić. Carton nie odpowiedział. Nie zamierzał niczego zdradzić. Człowiek mówił dalej. Problem w tym, że wasi ludzie niczego się nie uczą. Wysyłacie zabójców. Nie wracają. Wysyłacie kolejnych. Ten sam rezultat. A mimo to nadal próbujecie. Krzesło zaskrzypiało, gdy człowiek usiadł. To właśnie definicja szaleństwa, prawda? Carton słyszał to powiedzenie wcześniej. Ludzie kochają swoje stare przysłowia. Czym ty jesteś? Zapytał. Człowiek zaśmiał się cicho. Jedyną rzeczą, która w tej chwili trzyma cię przy życiu. To nie była odpowiedź, ale nie była też kłamstwem. Carton znowu testował kajdany, szukając jakiegokolwiek słabego punktu. Nic. Kto cię przysłał? Zapytał człowiek. Carton milczał. Krzesło zaskrzypiało znowu, gdy człowiek się pochylił. Dalej. Jesteś z syndykatu. Wiesz, jak to działa. Informacja za życie. Carton wypuścił powietrze nosem. Nie miał żadnego powodu, by wierzyć, że człowiek go wypuści, niezależnie od tego, co powie. Ale przeciąganie czasu było lepsze niż milczenie. Już wiesz, więc po co pytasz? Bo lubię.
Gdy to usłyszał, Karton zacisnął szczękę. Rada Najwyższa? Która? Galaktyczna Federacja. Cichy gwizd. A więc to już oficjalne. Karton milczał. Niech zgadnę, ciągnął człowiek. Uznali, że jestem zbyt niebezpieczny, zbyt dużym problemem. Najlepiej posprzątać luźne końce, zanim wszystko wymknie się spod kontroli. Westchnął. Przewidywalne. Karton słuchał uważnie. Człowiek mówił, co znaczyło, że był rozproszony. Jeśli Karton wychwyciłby cokolwiek, jakiś słaby punkt, okazję, mógłby odwrócić sytuację. Próbowali nas wymazać od lat, mówił dalej człowiek. Najpierw polityką, potem presją ekonomiczną, potem zespoły jak wasz, ciche, skuteczne. Za każdym razem ponosili porażkę. I za każdym razem tracili odrobinę więcej kontroli. Karton analizował. To nie chodziło tylko o jednego człowieka. Oni się was boją, powiedział. Człowiek westchnął. Mówisz to, jakby to nie było oczywiste. Mają armię, floty. Mogliby zetrzeć ziemię z mapy. Mogliby, przyznał człowiek. Ale tego nie zrobią, bo wiedzą, co się stanie potem. Karton zmarszczył brwi. A co się stanie? Poruszenie w ciemności. Potem głos. Cichszy, niemal rozbawiony. Jesteś bystry, Karton. Sam sobie odpowiedz. Karton przeanalizował wszystko, co wiedział. Nieudane zamachy, zniknięcia, pogłoski. A teraz ten człowiek, który rozmawiał z nim tak, jakby Karton już był martwy. Przełknął ślinę. Nie jesteś sam. Cisza, która zapadła, była cięższa niż wcześniej. Potem nie, przyznał człowiek. Nie jestem. Karton zesztywniał. Oni myślą, że jesteśmy rozproszeni, mówił dalej człowiek. Że jesteśmy odizolowani, łatwi do wyeliminowania po jednym. Ale nie jesteśmy. Obserwujemy. Czekamy. A kiedy nadejdzie czas, głos zamilkł. Karton wytężył słuch. Delikatny ruch w oddali. Nie tylko człowiek. Coś jeszcze. Inni. Więcej niż jeden. Żołądek Kartona zacisnął się. Wasz syndykat myśli, że to oni są szczytem łańcucha pokarmowego, powiedział człowiek. Mylą się. Karton wziął powolny oddech. Czego ode mnie chcesz? Proste. Człowiek wstał. Wiadomości. Karton poczuł, jak kajdany się luzują. Nie całkiem, tylko na tyle, by zrozumiał, że go wypuszczają. Przekaż swoim przełożonym, powiedział człowiek. Koniec z zabójcami. Koniec z syndykatem. Koniec z grami. Karton poczuł, jak jego dłonie są całkowicie wolne. Przyciągnął je do siebie, rozcierając palce, przywracając czucie. W pokoju wciąż panowała ciemność. A jeśli nie posłuchają? Człowiek nie odpowiedział od razu. Potem jedno słowo. Posłuchają. I wtedy światła błysnęły. Karton mrugnął, próbując przyzwyczaić wzrok do jasności. Człowieka już nie było. Ręce Kartona drgnęły, gdy wróciło pełne czucie. Kajdany zniknęły.
Ale nie poruszył się od razu. Instynkt wrzeszczał. To był test. Człowiek zniknął. Ale to nie znaczyło, że Karton był bezpieczny. To, że wciąż żył, znaczyło jedno. Gra się nie skończyła. Gdzieś niedaleko jęknął Dales. Karton odwrócił głowę. Wzrok wciąż dostosowywał się do światła. Jego zastępca siedział oparty o ścianę, posiniaczony, ale oddychał. Dwóch innych członków oddziału leżało nieprzytomnych, ale żyli. Reszta zaginiona. Karton zmusił się do wstania. Każda cząstka jego ciała krzyczała, by uciekać, by opuścić tę planetę, uciec jak najdalej od tego człowieka. Ale coś go powstrzymało. Przegrali. Nie tylko misję, nie tylko ludzi. Przegrali kontrolę. Przycisnął rękę do żeber. Tam, gdzie wcześniej była rana. Ból nadal był obecny, ale nie był śmiertelny. Człowiek postanowił go oszczędzić. To coś znaczyło. Dales się poruszył. Gdzie... gdzie on jest? Zniknął, mruknął Karton. Dales skrzywił się, próbując usiąść. A my wciąż żyjemy. Karton nie odpowiedział. Zamiast tego ruszył w stronę drzwi, ostrożnie stawiając kroki nad nieprzytomnymi towarzyszami. Karabin, sprzęt i uzbrojenie zniknęły, tak jak się spodziewał. Człowiek nie zostawił ich bez broni z dobroci serca. To była kolejna wiadomość. Nie stanowili zagrożenia. To bolało bardziej, niż Karton chciał przyznać. Dulas wstał, potrząsając głową. Musimy to zgłosić. Karton spojrzał na niego. I powiedzieć co? Dulas zawahał się. Że cel uciekł? Karton westchnął. To nie jest to, co się stało. Obaj o tym wiedzieli. Misja nie tylko się nie powiodła. Syndykat został rozegrany. Karton otworzył drzwi, spodziewając się zasadzki, ale korytarz był pusty. Dał znak Dulasowi, by szedł za nim. Poruszali się szybko, sprawdzając rogi, nasłuchując. Kolonia nadal była martwa, a jednak nie czuła się opuszczona. Nie byli sami. Zatoka dokująca była tam, gdzie ją zostawili. Ich transport wciąż czekał, nietknięty. To tylko pogłębiło niepokój Kartona. Człowiek mógł go zniszczyć, mógł go sabotować. Zamiast tego zostawił otwartą drogę ucieczki. Ostrzeżenie. Dulas wprowadził kod dostępu, a rampa statku opadła. W chwili, gdy weszli na pokład, Karton zamknął drzwi za nimi na głucho. Dulas opadł na fotel pilota, palce szybko przemykające po konsoli. Lecimy? Karton nie zaprotestował. Silniki zabrzęczały. Statek uniósł się płynnie nad ruinami kolonii. Gdy tylko przebili się przez atmosferę, Dulas obrał kurs na najbliższą placówkę syndykatu. Żaden z nich nie odezwał się przez dłuższą chwilę. Karton siedział na fotelu drugiego pilota, wpatrzony w wirującą pustkę kosmosu.
Myślisz, że posłuchają? Zapytał w końcu. Dulas prychnął. Nie. Carton zamknął oczy na moment. To problem. Dulas ścisnął mocniej stery. Poślą kolejny zespół. I stracą kolejny zespół. Dulas nie odpowiedział. Carton wypuścił powietrze. Był w tym fachu wystarczająco długo, by wiedzieć, jak myślą ludzie. Syndykat uzna to za wyjątek od reguły. Uznają, że człowiek miał szczęście. Że następny oddział będzie mądrzejszy, silniejszy, lepiej przygotowany. Będą wysyłać kolejnych zabójców i będą ich tracić. Carton stuknął palcami w podłokietnik. Co się stanie, gdy ludzie przestaną się tylko bronić? Dulas zesztywniał. Obaj znali odpowiedź. Syndykat uważał się za nietykalnych. Rządzili z cienia. Kontrolowali rządy, decydowali o losie planet. Ale nigdy wcześniej nie było gatunku, który przemieniał ich zabójców w ofiary. Aż do teraz. Syndykat się nie zatrzyma. A to znaczyło, że to jeszcze się nie skończyło. Carton pochylił się do przodu, aktywując system komunikacyjny statku. Co robisz? Zapytał Dulas. Carton wysłał zaszyfrowaną transmisję. Kupuję czas. Dulas zmarszczył brwi. Myślisz, że ich przekonasz? Nie, przyznał Carton. Ale może sprawię, że się zawahają. Dulas ostro wciągnął powietrze. To nie jest sposób działania syndykatu. Carton pokiwał głową. Nie, ale to sposób działania ludzi. Dulas nie zaprotestował. Statek sunął dalej przez próżnię, zostawiając kolonię za sobą. Ale Carton miał to uciążliwe przeczucie, że nieważne jak daleko odlecą, przekroczyli już granicę, z której nie da się wrócić. A syndykat nie był gotowy na to, co nadejdzie. Towy.